Kolejna sesja Rady Gminy za nami, sesja w trybie zdalnym, sesja hybrydowa. Yy, Bardzo ważna sesja dla gminy Sztutowo, bardzo ważna sesja dla budżetu gminy Sztutowo, yy, ponieważ yy, udało się nam w okresie wakacyjnym pozyskać dofinansowanie na przebudowę drogi w Grochowie Pierwszym, tak zwanej Wierzbówki, więc musieliśmy te, te środki, te pieniądze wprowadzić do budżetu gminy, żeby Rada przyjęła, żeby była możliwość realizacji tej inwestycji. Z poczynionych oszczędności na, na przebudowie, na przebudowie drogi ulicy Okrężnej i ulicy Wczasowej i ulicy Rybackiej udało nam się zaoszczędzić ponad trzysta tysięcy złotych. Te środki również zostały wprowadzone do, do budżetu, do zmiany. Postanowiliśmy z tych oszczędności zrealizować kolejne dokumentacje, przygotować kolejne dokumentacje na kolejne drogi na terenie gminy Sztutowo, więc dzięki, dzięki pozytywnej uchwale Rady Gminy w tym roku zostaną przygotowane dokumentacje projektowe na przebudowę ulicy Wąskiej, na przebudowę ulicy Jaśkowa Polana, na przebudowę ulicy Kormoranów i na dokończenie przebudowy ulicy Leśnej. Takie dokumentacje powstaną. Poza tym sesja bardzo ważna, bo po wielu, wielu latach starań w końcu dzięki pozytywnej opinii Zarządu Powiatu Nowodworskiego udało się przeprowadzić procedurę nadania nazwy mostowi Czterech Pancernych. Na razie to była skromna procedura, tylko i wyłącznie w formie podjęcia uchwały. Od dziś można powiedzieć, że most w Sztutowie nazywa się Mostem Czterech Pancernych. Już z inicjatorami tego przedsięwzięcia, czyli z radną Katarzyną Drynko, z mieszkańcem Sztutowa, panem Marcinem Wolskim i wieloma, wieloma innymi mieszkańcami podejmiemy starania, żeby jeszcze w tym roku godnie, godnie jak gdyby przyjąć tą nazwę, żeby go, z godną oprawą pokazać, że ten most właśnie mieści się na terenie gminy Sztutowo. Yy, oczywiście, więc tyle z procedowania uchwał. Dodatkowo jeszcze przeprocedowaliśmy kilka uchwał dotyczących yy, dzierżawy. Nasi mieszkańcy, którzy dzierżawili od nas tereny, nadal mogą spokojnie uprawiać tam swoje ogródki, w większości ogródki przydomowe. Sesja yy, przebiegała w sposób bezskomplikowany. Udało się wszystkie uchwały podjąć jednogłośnie. Ale też z tego miejsca myślę, drodzy Państwo, że jestem winien Wam wyjaśnienie, wyjaśnienie dotyczące mojej sprawy. Jeśli pozwolicie, to powiem dwa zdania na ten temat. Jak Państwo pewnie usłyszeliście, kilka tygodni temu do wojewody pomorskiego wpłynęło pismo, w którym jest mowa o tym, że być może popełniłem czyn zakazany, czyli być może prowadzę działalność, bądź jestem pełnomocnikiem w prowadzeniu działalności gospodarczej. To pismo jest niestety niepodpisane, nie wiemy, kto to pismo wysłał, ale drodzy Państwo, z tego miejsca pragnę oświadczyć, że nigdy nie byłem, nie prowadziłem żadnej działalności, ani nie byłem pełnomocnikiem w prowadzeniu działalności. Jedyne, co miało miejsce, drodzy Państwo, to w roku dwa tysiące dziewiętnastym moja mama udzieliła mi pełnomocnictwa tylko i wyłącznie do dokonywania wpisów w Centralnej Ewidencji Działalności Gospodarczej dotyczących zawieszenia i odwieszenia jej działalności. Zresztą działalności, która opiewa się tylko i wyłącznie na prowadzeniu wynajmu letników, dla wynajmu pokoi dla kilku letników. Jest to działalność prowadzona w formie karty podatkowej. Jeśli ktoś z Państwa wynajmuje, to wie, ile, jakie dochody można czerpać z wynajmu dosłownie trzech pokoi. Moja mama po prostu i ja podjęliśmy taką decyzję, że faktycznie za nią tą działalność odwieszę i zawieszę. Po prostu, żeby to było wygodniejsze i nigdy nie spodziewałem się, że tego typu pełnomocnictwo będzie, będzie miało aż taki, taki duży wpływ, drodzy Państwo, na dalszą przyszłość gminy Sztutowo, na, na moje dalsze, dalsze losy. Ja uważam, że to pełnomocnictwo nie jest pełnomocnictwem, które upoważnia mnie do prowadzenia działalności. Zresztą podobny zapis jest w C I D G. Kto z Państwa dokonuje wpisów w Centralnej Ewidencji Działalności Gospodarczej, świetnie wie, że na dole tam jest taki zapis, który mówi jednoznacznie, że pełnomocnictwo udzielone w Centralnej Ewidencji Działalności Gospodarczej nie pozwala, a nawet zabrania dokonywania czynności finansowych w imieniu, w imieniu danej, danej działalności, w imieniu danej, danej firmy. Więc tutaj, drodzy Państwo, no, wielkie dzięki dla Państwa oczywiście za wsparcie, wielkie dzięki oczywiście dla Rady Gminy, która podjęła decyzję o niewygaszeniu mojego mandatu, ale jak Państwo wiecie, organ wyższego szczebla ma możliwość wygaszenia tego mandatu. Co się wydarzy, drodzy Państwo, czas pokaże. No jeśli mi wygasi, jeśli mandat zostanie wygaszony, drodzy Państwo, najprawdopodobniej przyjdzie nam się pożegnać. Bardzo tego żałuję. Nie wiem, jak, jak, jak tutaj, drodzy Państwo, doprowadzić do tego, żeby, żeby ta sytuacja nie miała miejsca. Ja co prawda, tak jak mówię, uważam, że zwykły wpis dotyczący zawieszenia, odwieszenia działalności nie jest elementem prowadzenia działalności gospodarczej. Taki zresztą sam zapis jest w ustawie. Ale z organami wyższego szczebla, drodzy Państwo, się nie dyskutuje, tak? To, co oni zadecydują, mają do tego pełne prawo, więc jeszcze raz dziękuję Państwu za wsparcie, za te dwa lata. Mam nadzieję oczywiście, że będzie to trochę więcej niż dwa lata. Mam nadzieję, że będzie to cała kadencja, ale jeśli nie, no to drodzy Państwo, działajmy dalej, abyśmy tak się rozwijali dalej, jak się rozwijamy. Dziękuję bardzo.